Hej, mamy dzisiaj sobotę i gdzie jedziemy? Gdzie jedziemy? Gdzie jedziemy?
Na pole dynowe.
Tak jest.
Na kluczyk na telefon.
Ryan Little. <laughs>
Lecę właśnie do Pepco i do Rossmanna, ponieważ jutro jest nasze Halloween i ja je organizuję, więc po pierwsze muszę kupić jakieś ozdoby. Po drugie przebieram się za Maddie i Cassie z Euforii. W sensie ja będę Maddie, a moja koleżanka, która jest blondynką, będzie Cassie, więc muszę kupić taką zygzaczkowatą opaskę, bo ona ma taką w domu, ale zapomniałam jej wziąć. I podobno są w Rossmannie, więc lecę zobaczyć. Na pewno wam pokażę, co tam kupię i też jutro wam pokażę, jak się będę przebierać. To jest taki outfit na spontanie. Jak mi nie wyjdzie, to zawsze po prostu, wiecie, coś strasznego wymyślę, ale taki jest jak na razie plan. Zobaczymy, co z tego będzie. Powiem wam, że byłam w Pepco i totalnie nic nie ma halloweenowego, lecę do Rossmanna. Ale zaczęłam się stresować, myślałam, że będzie duży wybór. Nie było totalnie żadnych dekoracji, kupiłam sobie tylko taką zygzaczkową opaskę, tak jak wam mówiłam. No i teraz lecę z zrobieniem sama dekoracji, tu planuję zrobić pajęczynę z muliny, zobaczymy, jak mi to wyjdzie. Po prostu pisałam na Pinterestie dekorację na Halloween i zobaczyłam właśnie taką pajęczynę z jakiegoś sznurka, więc stwierdziłam, że spróbuję to zrobić. Hej, witam was w niedzielę. Może wyglądam dzisiaj mało wyjściowo, ale spokojnie, wszystko przed nami. Dzisiaj Roch wstał o 8:30, co oznacza, że gdyby nie było przesunięcia czasu, to wstałby o 9:30. No i tak naprawdę ja za dużo nie zrobiłam z Rochem, bo jest godzina 12:30, czyli 11:30 jest i Roch jest już u babci, bo dzisiaj, tak jak wiecie, mam imprezę i Roch pojechał teraz do babci.
Do mojej babci, czyli do swojej prababci. Później moja mama go odbiera i przyjedzie na chwilę na imprezę, bo obiecałam mu, a on bardzo się ekscytował tym Halloween, więc na chwilę wpadnie. No i co? I chciałam wam powiedzieć, jak tam moje przygotowania, bo po pierwsze umyłam całą kuchnię, umyłam wszystkie blaty i kuchnia już jest gotowa, odkurzyłam, tu też jeszcze muszę umyć oczywiście podłogę. Został mi salon, oczywiście mój pokój i Rocha tak trochę lajtowo traktuję, bo najważniejszy jest salon właśnie i kuchnia, bo to wszystko jest na widoku. Więc z tym salonem no muszę to wszystko ogarnąć, ale wczoraj jeszcze wieczorem, zanim poszłam spać, zrobiłam kilka dekoracji. Pierwszą z nich jest ta pajęczyna, a drugą robiłam razem z Rochem i to są te nietoperze i Roch tam przykleił dynię, ale ona mi się nie podoba, więc ją odkleję. Tam też możecie zobaczyć nietoperze w tej makramie. No i dzisiaj rano z Rochem zrobiliśmy to oraz to, tylko że ja się będę jeszcze myła, więc to się na pewno zmyję, no ale na lustrze tutaj zostanie i powiem wam, że po prostu skończył mi się płyn do mycia luster, a jest niedziela, więc nigdzie go nie kupię. I stwierdziłam, że po prostu je całkiem pobrudzę, żeby nie przykuwało uwagi to, że tutaj są plamki takie, tylko właśnie to. No. Możecie powiedzieć, co myślicie, tam easy slide'y leżą, żeby je umyć. <clears throat> Idę sprzątać. Odkurzacz na mnie czeka. Powiem wam, że nałożyłam sobie wszystkie chyba brokaty, jakie miałam. Zaczęłam od takiej paletki, to jest Makeup Revolution z jakąś influencerką zagraniczną. I nałożyłam sobie ten srebrny. I on jest fajny, bo jest taki oldschoolowy, no bo jednak srebrny cień raczej nie jest często używany i tak mi się kojarzy z Euforią, ale stwierdziłam, że za mało się błyszczy, więc dodałam jeszcze z Instaglam tutaj brokaty tak naprawdę trzy, takie w takich neutralnych odcieniach i dodałam jeszcze z tego starego Instaglam ten brokacik taki tu, ale wam nie pokażę, bo on jest cały rozsypany w tej palecie. No i teraz się tak błyszczy. Wiem, że tego nie widać tak super, ale może wam zrobię jakąś przebitkę, bo teraz maluję kreski i później jak przyjedzie do mnie moja koleżanka, to może właśnie nagra mi, jak tu się błyszczy, bo no nie widać. Ja wkleiłam jedną rzęsę i tak się wahałam, czy właśnie tą, czy jeszcze mam takie rzęski, ale te wydają mi się fajniejsze. Więc jedną przykleiłam, ona jest trochę powyginana, bo ja o te rzęsy nie dbam, więc będę musiała ją później przyczesać po prostu i będzie lepiej, ale myślę, że widać dużą różnicę z rzęsą, a bez.
Powiem wam, że ja się nie inspirowałam żadnym makijażem konkretnie, tylko tak z pamięci stwierdziłam, że sobie zrobię jakiś makijaż, który mi się kojarzy z Maddie. I teraz ogarnęłam, że ten makijaż właśnie, w którym, znaczy ten moment w serialu, kiedy ona ma tą taką opaskę z tymi zygzaczkami, którą sobie specjalnie właśnie kupiłam, i tą czarną sukienkę, ja takiej nie mam, ale po prostu biorę zwykłą czarną sukienkę, bo moje Halloween jest mega na spontanie i nie wiedziałam, że w ogóle będę coś na nie robić. To właśnie tam ma srebrny makijaż, więc trafiłam idealnie. Nie wiem, jak sobie te włosy zrobić, żeby one się trzymały. Bo ja je dzisiaj umyłam i są takie, wiecie, świeżo umyte i wtedy tak nie przylegają do głowy, ale chyba będzie spoko. I jeszcze chcę sobie tutaj te włosy tak zawinąć na żel, tylko do tego akurat muszę już mieć jakieś inspo, bo totalnie nigdy tego nie robiłam i nie wiem, czy mi to w ogóle wyjdzie, ale może jakieś takie? I don't know. Boję się, że mi to w ogóle makijaż zepsuje, ale chyba nie powinno. Dobra. Idę próbować to robić i pokażę wam po. Boże, jaka jestem cringe'owa czasem. Chciałam powiedzieć wam, że zrobiłam live'a, na którym robiłam TT i ktoś mi powiedział, żebym przytrzymywała, jak to robię i to robiłam pierwszy, ten drugi, ale ten wyszedł gorszy niż ten nawet. Ja jeszcze tutaj chyba sobie zrobię takiego zawijasa, jak właśnie Maddie miała często, ale... Często, w jednej stronie chyba. <laughs> Ale nie wiem, czy mi się uda, dlatego jeszcze tego nie zrobiłam, bo wiedziałam, że będę musiała jechać po moich znajomych na pociąg. Moja koleżanka z Gdyni, ale w sumie z Gdańska przyjeżdża za dosłownie 3 minutki, a mój przyjaciel z Gdyni będzie za pół godziny, więc jadę z właśnie moją koleżanką na zakupy. Tak, jestem w krótkich spodenkach i nie przemyślałam tego, że mam skóry. I później wracamy tutaj z powrotem po właśnie mojego przyjaciela. To jest hit. Co się mówi, jak się dzwoni dzwonkiem?
Mówi cukierek kiepsików.
A odwróć się jeszcze. Jaka soluwa. Jaki słodki.
Baterii żurba, spisnie szturka.
Czeka, jeszcze chcę coś tam od Jarka, stary.
Kochanienka, nie takie mnie kochały.